To jest People Story PwC. Kamila Kalińczak, zapraszam. A moim gościem dzisiaj jest Piotr Baran. Dzień dobry. Człowiek, który lubi się bać.
Trochę tak.
<laughs> Nawiązuję tu oczywiście do twojego hobby, być może do twojej pasji, a są tym hobby filmy, ale bardzo specyficzne. Jakie? <laughs>
Czy horrory, mówiąc wprost.
To co musi mieć horror, żeby był straszny? Jakiś element psychologiczny?
Znaczy, musi być chyba dobrze nakręcony jakiś nowy pomysł, albo też dźwięk na pewno jest bardzo ważny. Wydaje mi się, że najbardziej, znaczy musiałbym powiedzieć, że najbardziej obecnie straszą mnie horrory, gdzie jest jakaś postać rzeczywista, czyli jakiś morderca, szaleniec, który no, robi jakieś tam straszne, straszne rzeczy. Kiedyś bardziej się bałem duchów, ale chyba, nie wiem, wyrosłem z tego <laughs> i teraz jest, że rzeczywistość bardziej mnie przeraża niż...
Ja pamiętam, że kiedy był pierwszy lockdown, to wszyscy mówili, jak to się wszystko skończy, to ja wtedy pierwszą rzeczą, którą zrobię, to będzie... I u ciebie to było właśnie to kino? Poszedłeś od razu do kina?
Na siłownię.
A, na siłownię!
<laughs>
<laughs> No tak, trudno było to.
Bo chyba wcześniej też trochę otworzyli niż kina, ale...
No tak, to prawda, faktycznie. Co z perspektywy zawodowej najbardziej się twoim zdaniem zmieniło? Dla ciebie oczywiście.
Dla mnie co się zmieniło? No na pewno jest dużo więcej wideokoli zamiast spotkań face to face i wideokoli wewnętrznych, czy też zewnętrznych, mam na myśli z naszymi klientami, co też przyczynia się do tego, że w ogóle spotkań jakichkolwiek jest więcej, bo łatwiej, mniej czasu spędzamy na dojazdy, więc też <laughs> jest tych spotkań więcej.
Czy ty też należysz do osób, które z powodu mnogości tych spotkań online'owych muszą sobie sami ze sobą się umawiać na spotkania, żeby trochę popracować? Bo słyszałam o takich przypadkach, że spotkanie od rana do wieczora, jak chcę popracować, muszę sobie zabukować ze sobą czas w kalendarzu.
Trochę tak jest. Nie zdarzyło mi się, jak słyszałem o osobach, które wrzucają takie fantomowe bookingi w swoim kalendarzu, że mają wtedy wideokola, ale to jest wideokol ze sobą, tak jak ty to określiłaś.
<laughs> A to ładne określenie, muszę zapamiętać. Okej.
No.
Aha, fantomowe, piękne.
Ale zdarza się, że no trzeba po prostu znaleźć ten czas, żeby swoje bieżące też sprawy w pracy pozałatwiać.
Mhm. Jak ci się pracuje w tej nowej rzeczywistości?
Dobrze, to znaczy, no, wydaje mi się, że już chyba wszyscy przywykliśmy do tego, że nastąpiła jakaś zmiana.
Ja osobiście wolę pracować z biura, aczkolwiek współpracuję z osobami, które cały czas pracują na 100%, na 100% zdalnie. I to da się zrobić, da się pogodzić, nie ma w tym nic złego i nic trudnego. Są osoby, które pracują tak jak ja z biura i wtedy fajnie jest się spotkać i porozmawiać face to face, no ile tam sytuacja pandemiczna na to pozwala. Więc odpowiadając jednym słowem, pracuje mi się dobrze. <laughs>
Mhm. A największy plus, największy minus tej pracy hybrydowej albo zdalnej?
Mhm. Największy minus dla mnie osobiście to był taki, że musieliśmy zrezygnować z jednego wyjazdu integracyjnego, <laughs> takiego tradycyjny wyjazd.
Dokąd miał być to wyjazd?
<laughs> Właśnie nie wiadomo, bo się nie odbył, tak?
Aha, okej.
Co roku jest w inne miejsce. Zazwyczaj był na Mazury. Taka tradycja w audycie jest, zresztą nie tylko w audycie, w każdym dziale w PwC, tak mi się wydaje. Taki wyjazd, nazywamy go Away Dayem, to jest kilkudniowy wyjazd taki integracyjny, gdzie i są imprezy firmowe, i imprezy integracyjne, także to jest na pewno fajne. No i jeden taki wyjazd się nie odbył. Co jest najfajniejszego, też zapytałaś, tak? W tej zmianie. Nie wiem, bo tak naprawdę to za wiele, znaczy okej, zmieniło się sporo, ale to jakby zintensyfikowało się to, co też mogliśmy robić wcześniej, czyli pracować zdalnie. Tylko że wcześniej praca zdalna była jeden dzień w tygodniu, powiedzmy średnio, nastąpiło tak, że 100% było zdalnie, więc fajne było to na pewno, że można sobie zrobić <laughs> dzień, gdzie spędzając cały dzień w piżamie i pracując jednocześnie. Chyba tak musiałbym odpowiedzieć.
Mówiąc o tym wyjeździe integracyjnym, uśmiechasz się oczywiście, co powoduje też, że ja się uśmiecham. Mam wrażenie, że za takimi spotkaniami integracyjnymi tęsknią osoby, które pracują w zespołach, w których ludzie się naprawdę lubią. Czy tak jest u ciebie?
Znaczy na pewno pracuję w zespołach, z którymi się bardzo, z osobami, z którymi się bardzo lubię. To tak, pomimo że mamy cały przekrój osób różnych typów osobowości i tak dalej, ale ze wszystkimi się dogaduję. <laughs> Mam nadzieję, że oni ze mną też. Jakby, no, nawet jakby mnie ktoś zmuszał do tego, żeby wskazać osobę, której nie lubię, no to raczej nie mam takiej. To
Ta różnorodność, rozumiem, jest atutem. Jak ty ją postrzegasz?
jak najbardziej jest atutem, bo no jakby można też, znaczy można poznać różne typy osobowości, zobaczyć jak się z nimi, nie wiem, porozumiewać, dogadać, więc to też jest jakiś rozwój nasz, <laughs> bym powiedział. Ale też to są osoby, które Znają się na wielu rzeczach. W ramach realizacji audytu współpracujemy z wieloma osobami z różnych działów. Każdy zna się na czymś innym, w jakiś inny sposób się komunikuje. Przez co też jakby i my się dużo, dużo uczymy właśnie z branży na przykład, nie wiem, podatków, czy tam jakiejś doradztwa z zakresu energetyki, bo to też tak to wspominam, bo ja sporo takimi rzeczami się zajmowałem. Także to jest, ta różnorodność jest tylko in plus, bym powiedział.
Mhm. Wróćmy jeszcze na moment do tego marca roku 2020, kiedy zastaje nas ten pierwszy twardy lockdown. Za chwilę zamkną parki, za chwilę zamkną lasy i naprawdę będziemy spędzali ten czas w domu, w domu.
Mhm.
Co sobie wtedy myślisz? W jakim momencie życia zastaje cię ta pandemia?
Co ja sobie wtedy myślę? Ja wtedy w ogóle myślałem, że ta sytuacja potrwa 2 tygodnie maksymalnie, tak? A już mamy 2 lata, tak?
Wszyscy tak myśleliśmy. <laughs> No ponad.
Jeśli dobrze liczę. No tak, ponad. Także w jakim momencie życia? Przyznam szczerze, że nie analizowałem tego aż tak głęboko.
To może potwierdzać, że prime time u ciebie w pracy zaczyna się w styczniu, a kończy się w kwietniu, czyli <laughs> rozumiem, że mogłeś nawet nie zauważyć.
<laughs> No nie miałem na to czasu. Może tak. Rzeczywiście tak jest, że ten najbardziej pracochłonny sezon to właśnie styczeń, marzec, styczeń, kwiecień, tak.
My się tutaj zastanawiamy, jak bardzo musieli się zmienić pracownicy w swoim podejściu do pracy, ale też jak bardzo musieli się zmienić menedżerowie w swoim podejściu do zarządzania. Właśnie wtedy, kiedy wszyscy byliśmy bardzo niepewni, nie wiedzieliśmy, co się wydarzy, oczekiwaliśmy jakiejś takiej stabilizacji, która nie nadchodziła. Czy ty masz jakieś przemyślenia z tym związane? Jak zmienił się model czy zarządzania, czy właśnie tej drugiej strony, nie z perspektywy menedżera, ale na przykład pracownika w oczekiwaniach w stosunku do menadżerów?
Znaczy na pewno dużo ciężej jest zapanować nad ciężko powiedzieć, zespołem, bo tutaj samodyscyplina też jest oczywiście ważna, tak, w modelu pracy zdalnej. Ale dużo ciężej jest zapanować nad sytuacją na projekcie, tak? Bo czym innym jest, jak przed okresem pandemii siedzieliśmy realizując tam audyty, siedzieliśmy wszyscy w jednym pokoju i na bieżąco rozmawialiśmy ze sobą i przekazywaliśmy sobie informacje. Teraz dużo, dużo ciężej, znaczy największym wyzwaniem było przekazywanie sobie informacji. Gdzieś ten przepływ informacji, więc nad tym trzeba było gdzieś zapanować, tworzyć jakieś spready, w których każdy jakieś istotne informacje zamieszczał.
No ale też trzeba było na pewno zapanować nad tym, żeby te informacje tam trafiały, bo <laughs> każdy był zajęty czymś innym, czy tam miał swoje jakieś ważne, pilne tematy. To chyba takie główne bullet pointy, jeśli miałbym powiedzieć.
Wspomniałeś o tej samodyscyplinie, która jest kluczowa z punktu widzenia pracy zdalnej. Oj, na pewno. Zwłaszcza dla osób niewprawionych w pracy zdalnej. Ty powiedziałeś, że no zdarzało się w waszym dziale, dla was to nie jest coś nowego, ale są takie obszary zawodowe, gdzie naprawdę to było coś nowego. Robiliśmy telewizję po raz pierwszy w historii z domów. Da się. Więc ta samodyscyplina faktycznie jest kluczowa. Czy ty nabyłeś jakichś nowych nawyków w tej pandemii, które pozwoliłyby ci właśnie bardziej albo efektywnie pracować, albo wręcz przeciwnie, to znaczy nie zapracowywać się za bardzo. Może to jakiś nawyk dotyczący work-life balansu?
To tak, to drugie to na pewno nauczyłem się, pracując na home office, tak, gdzieś wyznaczyć sobie jakąś taką granicę, że no bo granicę, gdzie okej, odkładam komputer i on nie istnieje, odkładam telefon i on nie istnieje, telefon służbowy, bo <laughs> prywatny to już gorzej. Dlatego, że no cały czas ma się wrażenie, tak, że jest się w pracy, tak? Jesteśmy w tych czterech ścianach w domu i jakby dla zdrowia psychicznego czy jakiejś higieny psychicznej, no to trzeba było sobie postawić jakąś taką, nie wiem, granicę czy taki znak, który mówi: okej, skończyłam pracę. Do tej pory to było, nie wiem, opuszczenie biura, tak? To był jakiś taki tego typu znak, więc tak tego się chyba nauczyłem i staram się kontynuować. Nawet jak teraz wspominałem, że często pracuję z biura, to staram się, okej, wyszedłem z biura i ten komputer sobie jest, ale ja go nie muszę włączać. <laughs> Tak?
Czy to było trudne?
Tak, to było trudne. To było trudne, no bo cały czas gdzieś tam, a dobra, zrobię sobie dzisiaj, jutro będę miał luźniej, nie? No, takie.
A jutro oczywiście zrobię z pojutrze.
<laughs> To dokładnie.
Ja to się śmieję z tego, bo my w Polsce mamy takie powiedzenie, że co możesz zrobić jutro, zrób dzisiaj, a Włosi mówią, że co możesz zrobić jutro, zrób pojutrze, będziesz miał 2 dni wolnego.
No, okej, to takie podejście na pewno byłoby fajne, ale tu <laughs> wracamy do tematu samodyscypliny, nie? Że później jak się nawarstwią te tematy, to nie będzie fajnie.
No właśnie, trzeba to wypośrodkować. Pytam was również tutaj o wpływ społeczny, o social impact. W PwC dużo się na ten temat mówi. Dla jednych to jest angażowanie się w programy dotyczące promowania postaw ekologicznych. Dla innych to oznacza wolontariat, na przykład z dziedziny, w której jesteście supermenami i supermenkami, czyli języki obce na przykład. Co to oznacza z perspektywy twojego działu?
Social impact z perspektywy mojego działu to na pewno muszę wspomnieć o ESG i obowiązku, który od tego roku wchodzi na część spółek, czyli raportowanie pewnych wskaźników, informacji właśnie na temat ochrony środowiska, na temat impaktu na społeczeństwo.
Cele zrównoważonego rozwoju, napisałam sobie taką ściągę.
Dokładnie. I z każdym rokiem tych informacji spółki będą musiały publikować coraz więcej i co więcej, te informacje, no tutaj regulator narzuca na spółki obowiązek, żeby przez biegłego rewidenta były nie tyle zaudytowane, co w cudzysłowie nazwijmy przejrzane. Tak? To już to nie wchodźmy w szczegóły, czym się różnią te dwa pojęcia. W każdym razie biegły rewident będzie musiał coś atestować, więc no to jest na pewno spore wyzwanie przede wszystkim dla spółek, ale też żeby przygotować taki raport zgodnie z wymaganiami regulatora, ale też duże wyzwanie przed samymi audytorami, no bo jest to coś nowego, co trzeba będzie wykonać, tak? I jakaś metodologia analizowania tych informacji musi się urodzić, <laughs> że tak to nazwijmy.
Czego ci życzyć? Uwielbiam zadawać to pytanie.
<laughs> Zbiłaś mnie z tropu tym pytaniem.
Wiem, uwielbiam zadawać to pytanie właśnie dlatego, co się dzieje po drugiej stronie.
<laughs> Totalnie.
Jesteście bardzo tym zaskoczeni.
Czego mi życzyć? No nie wiem, mógłbym teraz powiedzieć coś w stylu, będąc na konkursie Miss Piękności Pokoju na świecie, <laughs> ale to może nie idźmy tym tropem. Nie mam bladego pojęcia. Wydaje mi się, że może tak, żeby było tak, jak jest, to bo żeby nie było gorzej, tak? Sporo osób mówiło, co będzie, gdy wrócimy do czasów normalności, do normalnych czasów właśnie w okresie pandemii. Ja zawsze tak się pytałem, a co to znaczą normalne czasy, nie? No bo w każdych czasach jest jakiś element nienormalności i należałoby zdefiniować, co to jest ta normalność, a dla każdego to znaczy coś innego, więc może żeby nie było gorzej. <laughs>
I kilku strasznych filmów.
O, to <laughs> super, dzięki bardzo, bo o tym nie pomyślałem.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki. Cześć, nazywam się Piotrek Baran, jestem menadżerem w dziale audytu. Dołącz do nas.